Dorota Wodecka. Szkło i kamienie. Czuję, że są we mnie słowa. Drżą na strunach głosowych, jakby stawały w blokach, jeszcze rozkojarzone przed startem. Zginają się i prostują, kręcą w koło, podskakują i opadają bezgłośnie na plika wokali, tłumiąc swoją energię kinetyczną. Możliwe, że sygnałem do startu będzie dla nich jego ostatni oddech. Czekam na to i boję się, co wydarzy się potem, kiedy w pokoju jego bezdech połączy się z moim. Powinnam się przygotować, dowiedzieć się, czy zasłonić okno kotarą, czy otworzyć je na oścież. Zaplanować, czy siedzieć przy nim i patrzeć, jak w tężejącej twarzy odbijają się twarze jego ojca, matki, sióstr i dziadków, czy przebrać szybko w ubrania, których na pewno nie naszykuję. Zadzwonić po córki, czy być tylko córką. Płakać, milczeć, czy czytać wiersze. Włączyć Rolling Stonesów, których słuchaliśmy tak często, Queenów czy Blackoutów. Nie mów, że wrócisz tu, że odchodzisz na dni tylko kilka. Wyjdź od jak gdyby nic, jakbyś szła kupić chleb do sklepiku. Czekam na śmierć ojca? Tak jakby miała odkryć przede mną coś, czego nawet nie umiem przeczuć? Czym będzie sieroctwo? Kurczeniem pamięci o mnie samej, która i tak już mocno się pruje? Ulega zmyśleniom, odkształca się i zagina, a niekiedy prostuje jak szew wypluwany przez igłę maszyny do szycia. On jest ostatnim, który pamięta mnie od początku. Kiedy umrze, rozmarzą się moje kontury, znikną kształty, a potem zapomnę. Co jakiś czas oblicza, kiedy to może nastąpić. Ile miał dziadek, kiedy umarł? Pyta. Osiemdziesiąt cztery. A babcia ile, przypomnij? Osiemdziesiąt dziewięć. Czyli zostało mi sześć lat. Nie ma co narzekać. Kiedy znów zapyta, dziadek ma osiemdziesiąt osiem lat, a babcia dziewięćdziesiąt cztery. Z każdym pytaniem wydłużam żywoty dziadków i podbijam je historią pradziadka, który dożył setki.